Ja nie mogę iść. Jak widzimy, jesteśmy w willi milionera. Willa tu jest opuszczona, 3 miliony złotych kosztuje podobno. Na sprzedaż jest. Właściciel zbankrutował tej willi. No i zobaczcie ten kominek. Tak trochę to się to czailiśmy, bo nie wiemy, czy to po prostu jest jakaś ta czujki, czy są, czy coś. Zobaczcie te schody. Kominek jest sprowadzony z Chin. Będę trochę ciszej mówił, musicie mi o tym wybaczyć. Ale tak, no nie wiem, nie wiem. To się tu niepewnie czujemy, ale zobaczcie, jak w pałacu to wygląda wszystko. Drzwi są teoretycznie otwarte. Tutaj. Nie włamaliśmy się tutaj. A tu mamy jakieś kibelki. Chciałem latarkę wyściągnąć. Tak, też ciekawe, nie? Podobno tu jakieś czujki miały być już, ale chyba to jest jakiś fake. Marmury, zobaczcie, na podłogach. Wątpię, żeby to w ogóle prąd był, nie? Ale wiecie, nie wiemy, no. Mam nadzieję, że nas tu nikt nie złapie. Bo obiekt jest naprawdę ciekawy do zwiedzenia.
Ha, tu zobaczcie, jeszcze na takie piętro tu było mini piętro na górze. Ciekawe, nie? Jak się w ogóle się nie przywitałem. Witam, witam, bo mówię wam, żeśmy się tak skradali, widzieliście na początku, nic nie mówiłem. Ale tak jak mówię, no. Musimy też patrzeć, czy ktoś tu nie podjeżdża. Czujki są na górze, ale nie migają. Kurde, no chyba to nie jest aktywne. Tu zobaczcie, to jest, robi też wrażenie kolosalne. Zobaczcie tu na górze. Żeby mnie z drogi nie było widać, szybko przejdę. Jeszcze akty wandalizmu też już się zaczynają. Robię zdjęcia, zapraszam na zdjęcia. Urbex Forgotten by Time. Tu jeszcze był rozpoczęty budowa basenu. Zobaczcie, jaki basen miał być duży, głęboki. Niesamowite, zobaczcie. Basen już nie został dokończony. Zobaczcie, w domu mieć taki basen, to jest jakby w akwaparku, nie? Niesamowite, nie? Dobra, to wam tak pokażę, tam jest jeszcze coś ciekawego. Zobaczcie. <laughs> No tu już mamy stan surowy, to my może przejdziemy do tych lepszych rzeczy, bo tak jakby ktoś to miał nas wygonić, to chcę wam pokazać właśnie no te najlepsze rzeczy tutaj. Tu miały być jakieś pompy, widzicie to wszystko, cała ta obsługa tego basenu. Jest ze mną też Mariusz. Zapraszam na stronę Mariusza, on też robi super zdjęcia. Na dole wam się teraz pojawi. Mega, nie? Mega, zobaczcie te schody. To wszystko jak to wygląda, nie? Ja zobaczyłem przez okno, czy ktoś nie podjechał. Ale chyba nie. Zaraz to zobaczymy to z góry, jak to wygląda. Zobaczcie. No. Super, a tam jest ten basen, widzę. Z tamtej strony. Przejdziemy tam kawałeczek. Zobaczcie. Tu z góry cały ten basen. Świetnie wygląda. Jeszcze raz zapraszam na mojego Instagrama po zdjęcia z tego obiektu.
Obiekt robi naprawdę duże wrażenie. Szkoda, że już oczywiście jak wszystkie inne obiekty zostaje pomału zniszczone. Zobaczcie tutaj te schody do góry, jak wyglądają. Windę nawet miał gościu. Tam wam powiem, że na dole sobie budował schron. I tą windą do tego schronu trzeba zjechać. Wow, tu też, zobaczcie, na górze jakie są te. Nie, pan już super, nie? Czekaj, Mariusz, zdjęcie cyknę, no. No i dobra. Tu mamy już łazienkę, miała być łazienka. Tu może taka sypialnia miała być, nie? Te garderoby, na garderoba. Kameronka, kurde, coś tam jest, ale to chyba nie działa, nie? Te kable przecież nie. Nie. Dobra, to chyba jest włączone. Miejmy nadzieję, Mariusz, <laughs> że te kamery są podłączane. Zobaczcie tutaj następne, jakie hole piękne. Zobaczcie, jak to wygląda. Zobacz, a tu jasny gwint, jaki kominek. Następny. Mega. Nie. Super, nie? Czekaj, sobie nagram, wiesz, już cię się odsuwam. Tu mamy chyba jakaś garderoba miała być, czy coś. Jak widzicie, jakieś to są. Tak cały czas patrzę na dwór, czy po prostu ktoś tutaj już do nas nie zmierza, żeby nas przegonić. Też ten kibelek, zobaczcie. Zobaczcie, jaki jacuzzi tu miało być. Mega. Też takie pomieszczenie. A nic nie ma, nie będę już tego załączał latarki. Ale tu zobaczcie. Pluto, nie? Pluto. No, nie wiadomo, czy to ktoś tu nie... Chyba ktoś tu namalował. Wiecie, zobaczcie to tapetę. Ona jest ciekawa też, nie? Kolejny pokój. Mega, zobaczcie, jak on na górze są te wykończenia, nie? Mega to wyglądało, nie? Jak w pałacu, no po prostu tutaj właściciel pałacowo to chciał zrobić pałacowo.
Tu coś jest podpisane. To było dziecko musiało mieć jakiś po prostu to them who live at the same point in the same time and who isn't alone. Kto mieszka, kto żyje w tym samym czasie, w tym samym miejscu, nie jest sam. Once again, I made some mistake. Pewnego razu popełniłem błąd. Nie ma czasu na tego, tu mieszka Miki, albo to faktycznie było tutaj, jak to było tutaj budowane. Zobaczcie tutaj, następne. Mega, nie? Piękne. Wszystko tutaj jest, tam się nie pokazujemy za bardzo, tak jak nas tam mówicie, jakiś sąsiad. Tu mamy coś do jakąś siłownię, zobaczcie. Też kolejna łazienka. Bo żadne auto nie podjechało. Wszystko super wykończone. Są takie schody na dół, a są tak kręcone, widzicie? Dobra, to ja tam zejdę tam. Zejdziemy tymi schodami może na dół. Na górę jeszcze? No jesteśmy na górze. Aha, tu jeszcze są, no faktycznie, no. Widzisz, teraz byśmy tutaj mamy, już mnie trochę spamiętał. Jeszcze można do góry iść. Idziemy zobaczyć piętro wyżej. Tu widzicie, z tej bajek jest cały ten, czyli to był pokój dzieci. Prowadził, to miało być do dzieci tak fajnie zrobione, żeby mieli fajnie, no ale niestety nie wyszło. Zobaczcie ten stół. Jasny gwint. To jest z tego marmuru. Cały stół z marmuru. Niemożliwe, zobaczcie, tu miałoby jakoś być kino na pewno albo coś. Tu też kominek, czyli imprezowe taki. Na imprezy to miało być pewnie tu kuchnia. Poświecimy to. Tu też wszędzie, zobaczcie, winda dojeżdża. O, otwarte. Jasny gwint, jak to jest głęboko tam. Ja wam powiem tak, no szkoda, że się to niszczą ludzie takie rzeczy, bo no faktycznie to by mógł ktoś kupić, wyremontować, tylko ja to zawsze powtarzam, że jak ktoś ma kasę, dużo kasy, to nie kupuje niczego starego, buduje na nowo sobie, nie? Tylko że jak tu jest coś prowadzone, już ten kominek gdzieś tam po prostu z Chin, czy tam te wykończenia już są widać bardzo dobre, Nie wiem, 3 miliony to... Nie wiem, trzeba byłoby to tak policzyć, ale to chyba już by się nawet opłacało, <laughs> tak powiem. Tylko drugie cztery trzeba byłoby w to wsadzić jeszcze, żeby to po prostu uruchomić. Tam jest dach, na dach może nie będziemy się tam pokazywać. Wychodzić. A, chyba nie będziemy tam się pokazywać. Ten kominek też tam jest fajny, widzicie, wszystko zrobione no porządnie. Jakby poprzednia willa, w którym byliśmy, to też zapraszam na nią, no była trochę moim zdaniem kiczowata zrobiona, a to już jest tak naprawdę porządnie zrobiona ta willa. Są czujki jak widzicie, wszystkie są podłączane kable. No nie ma szans, żeby tu... Wiadomo, że ktoś może zamontować jedną czujkę na wejściu, nową i... Tylko, że tak jak mówimy, nie wiem, z tego co wiemy, to jest do sprzedania i... No nie ma właściciela, nie wiem. Jakieś plotki szły, że to ma właściciela, nie wiem. Ale chyba nie, jednak. I to są wejście główne, zobaczcie, wchodzicie i macie takie tutaj widoki. Świetne. Nie wiem, gdzie się to schodzi do tych piwnic. Tu, tymi schodami krętymi. A. Kurde, takie schody. O kurde, tu uważaj, bo tu jest, zobaczcie, schody się kończą, brakło kasy. Tu jest ten poziom niższy. -1. I tu miał być gościu sobie, z tego co wiemy, sobie budował schron. To miało być w formie schronu. No, pokażemy dlaczego. O kurde, tu też szyb windy, ale taki chyba małej windy to miało być. Widzisz, szyb takiej mniejszej windy. Zobaczcie, a tu jest ta winda. Zobaczcie, i z drugiej strony jest ukryte pomieszczenie. Czekaj, nic. Zobaczcie. Nieźle, nie? Wchodzicie do windy.
Masakra. Nie, patrz. To jest ukryte pomieszczenie, widzisz? Tylko tu windą można zjechać, widzicie? Czyli w razie kryzysu zjeżdżasz windą, zamykasz się tam, tylko że tam, nie wiem, nic nie ma w środku, nie? Może to w jakiejś formie kryzysu czy czegoś, albo nie wiem, jakiś napad jest na dom. Jasny gwint, a co tu? Co to kurde? Zbrojownia jakoś, czy co to tu jest? Masakra. Ty, ale zobaczcie, jaki to jest wielki, nie? A nie wiem, czy to jest żelbeton, to chyba nie ma żelbeton, to jest normalny beton, nie? No, ale zobaczcie, jakie to jest ogromne, nie? To jest następne pomieszczenia. Niesamowite. Wielkość tego jest. Jasny gwint, tu jest. Mariusz tu jeszcze też idzie iść. To ja już nie wiem teraz, w którym się... Zobaczcie tutaj. Ma specyficzny zapach. Jaki boiler wielki, to chyba, nie wiem. Tego basenu chyba, <laughs> kurde. Czy to hydrofor? Nie wiem, czy to hydrofor, czy boiler. Może to hydrofor był. Ciężko mi stwierdzić. Ktoś się zna, niech napisze. Mogło to być hydrofor, który czerpał z jakiejś studni i się napełniał, nie? Przez pompę i miał za darmo gościu wodę, nie? Może na takiej zasadzie to miało działać. No tak. Też coś, jakieś przejścia. No powiem wam. Tu jest kolejny. Mega, nie? Tu jest piec. Ale piec kopciuch wcale. Willa za 3 baniacy, ale piec z podajnikiem normalny, zwykły. Ale wielki, no wiadomo, że to też jest wielkie, żeby to ogrzać. Ciekawe, czy tu podłogówka była, wiesz, podłogowe ogrzewanie, bo tam były te rurki wszędzie. Co to? Śmierdzi. A co tu też taki wielki, nie? Coś do góry jest? Nie, nie. No. Dziwne pomieszczenia, nie? Ale ten... Zobaczcie, że to jest całe Zobaczcie, jaki tu jest, wysoko to jest, nie? Co tam jest wyżej?
Dwa piętra.
No. Tu idzie do góry iść chyba. Tu hełmy jeszcze, zobaczcie, górnicze. Idziemy sprawdzić.
Tu jest okno miało być. Tu można spaść. To jest ten basen. Tu żeśmy nie byli jeszcze. To jest brama, widzisz? To, co jest na zewnątrz. To jest to, co na zewnątrz my widzieli. Znowu jesteśmy z powrotem. Co? Co ma już? Masz kibelki. Hej, Żydzie. Hej. A tu, ja cię nie widział.
Lata temu w marcu jeszcze tu coś było.
Ten autoserwis, co było tam napisane. 2022. 2022 był. Umowa o pracę tu jest, nie będę pokazywać. Pracodawca przez projekty budowlane.
22.
Co?
22 rok.
22, no. No na pewno te piwnice były jeszcze większe, bośmy to tak sobie pewnie całego nie przejrzeli, ale to już tam myślę, że nie ma tam co chodzi. Jak widzieliście, było to też ogromne, duże, no i co, no tak by to było pomału koniec wszystkiego. Jeszcze zobaczymy, co tam jest. Nie wiem. Tu nic nie ma. Tu macie, tu widzicie, wszystko jest przygotowane były pewnie na obsługi tego basenu. Tam zobaczcie, chyba taki jacuzzi wielkie, czy co to tam mają być. Ja już to był na górze, no z drugiej strony. Ja już z tego miejsca świetnego się będę z wami żegnać. Widzieliście, no willa jest no, niesamowita, niesamowicie super. Jest to taki wielki tu przepych. Kominek specjalny jest z Chin sprowadzony, no powiem wam, mega, no szkoda, że to niszczeje, szkoda, że nie wyremontował tego, nie skończył tego tutaj właściciel. I firma mu tam upadła z tego, coś mi się dowiedzieli, no trudno, no wiadomo, zawsze tak się zdarza przy biznesach. No, może to ktoś kupi, może nie, ale Z doświadczenia wiem, że raczej tego nikt nie kupi i tak to zostanie. Raczej aż to wszystko rozwalą. No, tak jest przeważnie zawsze los tych budynków. Napiszcie w komentarzu, co wy o tym sądzicie. Wszystkim dajcie lajka, jak wam się podobał ten materiał i co, zostaw suba, jakbyś chciał następny taki materiał też z takiego miejsca. I zapraszam do innych materiałów też z takich willi innych. Na końcu się wam teraz tu pojawi, cyk, cyk. <laughs> Albo wpiszcie willa w moim kanale i też są jeszcze takie inne też ciekawe wille milionerów. Dobra, na razie, cześć, hej.